Hejka, chcę wam pokazać moją kolekcję płatków pod oczy i maseczek do twarzy. Dobra, i na pierwszy rzut ogólnie polecam wam, w sensie na pierwszy rzut idzie taka maseczka. Ale chciałam wam jeszcze powiedzieć, że ja ogólnie nie wiem, co ze mną jest, ale ja jak zawsze jestem w Rossmannie, to mam coś takiego, że muszę kupić maseczkę ostatnio. Mam coś takiego właśnie. No i dzisiaj byłam na zakupach. I właśnie kupiłam dużo rzeczy. Ja już wam się chwaliłam z tym, nie? To jest naprawdę, to jest rozsądna rzecz. To jest jedyna rozsądna rzecz, którą wczoraj kupiłam. Nie, dzisiaj kupiłam, sorry. Ale nie, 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 stop. Maseczki też są rozsądne. Wszystko jest w tym pokoju rozsądne. Bardzo. Jak te milion pluszaków, które nawet nie wiem, po co one tu są. Jej, to jest bardzo rozsądne. Dobra, bez przedłużania. Proszę bardzo. Dress code'u to jest taka maseczka panterkowa, nie wiem, jak po prostu chciałam mieć te wszystkie rzeczy z dress code'u, żeby zrobić ich po prostu test. Nie wiem, czy będę robić je na kanał, albo po prostu będę jakby robić. No, będę oceniać wygląd, nawilżenie potem. Dobra, by the way, będę je po prostu oceniać. Nie wiem, czy nagram z tego serię, czy po prostu będę jakby to wrzucać na posty. Dobra, pierwsza rzecz. Mamy. Ja to wam... Dobra, nieważne. Druga rzecz taka jest. To też jest z dress code'u właśnie. To jest taka... No, też jest taka maseczka po prostu do twarzy. Ja tam po prostu jak coś widzę z dress code'u, to biorę, bo chcę po prostu z tego zrobić test, tak jak już mówiłam. Tych naklejek nie biorę, bo ja z tego jakby nie korzystam. W sensie, no. I takie płatki pod oczy. Proszę bardzo. Tam są dwie pary niby, no to... No jak dwie pary, to dwie pary, tak? Dobra. Kolejna, ja tu mam ogólnie głównie rzeczy halloweenowe, więc, bo jest, jakby teraz jest mnóstwo takich rzeczy. Mam taką maseczkę do twarzy. W sensie, no tak, maseczka do twarzy. Mam taką, w ogóle nawet nie wiem, czy ją wam pokazywałam, czy nie, bo ja nagrywałam drugi raz. Tak, przyznam się, nagrywałam drugi raz. Po prostu mi nie wyszło, bo <laughs> się nagle lampa włączyła, a chciałam, żeby było tak fajnie. Dobra, no tak, taka, po prostu. Taka fajna. Ich raczej nie będę robić test, ale jak będę, to wam dam znać. No i takie dwie maseczki, kupiłam je dzisiaj. Nie wiem po co, dosłownie nie wiem. No i widzimy się w drugiej części. Jej! Subskrybujcie. Siema.